Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Rozważamy 8 błogosławieństw, które Jezus wygłosił do nas. Dzisiaj zatrzymamy się przy błogosławieństwie. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Moi drodzy, człowiek od narodzenia aż do śmierci łaknie i pragnie pożywienia. Już maleńkie dziecko zaraz po narodzeniu szuka piersi matki, aby z niej ssać pokarm. I ssie tak długo, jak długo mu na to pozwoli jego matka. A potem, gdy podrośnie, będzie pracować od świtu do nocy, aby zapewnić sobie pokarm. Łaknienie pokarmu jest czymś tak wielkim, że całe życie człowieka koncentruje się wokół niego. Ale to łaknienie pokarmu odnosi się tylko do ciała. To ciało człowieka pragnie pożywienia materialnego. Dusza potrzebuje innego pokarmu. Natomiast nasza dusza nie potrzebuje pokarmu materialnego i dlatego go nie pragnie. Pokarmem dla duszy jest mądrość i sprawiedliwość. I tego właśnie pokarmu nasza dusza pragnie i za tym pokarmem tęskni i tego pokarmu poszukuje. A gdy się tym pokarmem nasyca, wtedy staje się spokojna i zadowolona. Jednakże <clears throat> na tym świecie tego pokarmu jest tak mało, że dusza nigdy nie jest w stanie się w nim w pełni nasycić. Dlatego dusze prawe i święte nieustannie pragną sprawiedliwości i nigdy nie są nasycone. To pragnienie każe im szukać pełni sprawiedliwości, pełni prawdy. A pełnia sprawiedliwości, pełnia prawdy jest tylko w Bogu. I dlatego takie dusze tęsknią za Bogiem, szukają Boga, pragną Boga. I to pragnienie, jeżeli jest odpowiednio podtrzymywane, to ono wzrasta. Wzrasta, wzrasta, aż dochodzi do szczytu. I później w chwili śmierci, gdy taka dusza opuszcza ciało, ujrzy Boga, który otworzy przed nią swoje serce, swoje ramiona, aby ją przytulić do swojego serca. I wtedy ta dusza zostanie nasycona pełnią prawdy, pełnią mądrości, pełnią sprawiedliwości. I dlatego Jezus mówi: błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Bóg cieszy się, gdy widzi, że my Go łakniemy i za Nim tęsknimy, gdyż jest to droga prowadząca do pełnego zjednoczenia z Nim. Wielu próbuje tą mądrość i sprawiedliwość Bożą zamienić na mądrość i sprawiedliwość ludzką. I wydaje mi się, że jeśli nasycą się tą ziemską <coughs> mądrością i sprawiedliwością, to będą w pełni szczęśliwi. Gdy tymczasem jest to nieprawda. Mądrość i sprawiedliwość ludzka jest tak daleka od mądrości i sprawiedliwości Bożej, jak niebo jest dalekie od ziemi.
Przez jednego z proroków Pan Bóg kiedyś powiedział: <clears throat> myśli moje nie są myślami waszymi, a drogi moje nie są drogami waszymi. Mądrość i sprawiedliwość ludzka może nas zachwycić, ale tylko do czasu, dopóki nie poznamy mądrości i sprawiedliwości Bożej. A gdy ją poznamy, wtedy nam obrzydnie i przestanie nam smakować. Nie będziemy już za nią tęsknili. I ci, którzy spróbowali mądrości i sprawiedliwości Bożej, nie chcą już więcej spożywać mądrości i sprawiedliwości ludzkiej. Wydaje im się być gorzka, nieprzyjemna, nawet wstrętna, obrzydliwa. Wolą raczej cierpieć głód, niż nasycać się taką mądrością. Dlatego święci nie szukali mądrości i sprawiedliwości ludzkiej, lecz tylko boską. W psalmie pierwszym czytamy: Błogosławiony człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Jest on jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie. Liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Człowiek napełniony mądrością i sprawiedliwością Bożą jest kimś wielkim, zdolnym przemieniać ten świat. To tacy ludzie dokonywali największych dzieł na świecie. To tacy ludzie przemieniali świat i coraz bardziej upodobniali go do Królestwa Bożego. To tacy ludzie na ziemi budowali i budują Królestwo Boże. To byli wielcy święci, których Kościół <clears throat> ogłaszał doktorami Kościoła. Oby takich ludzi było jak najwięcej, obyśmy wszyscy takimi ludźmi byli. Jednakże niestety większość ludzi na świecie stara się tylko i wyłącznie o mądrość i sprawiedliwość ludzką. I na tej mądrości buduje świat, a potem ten świat staje się nie do zniesienia, gdyż staje się piekłem. Takie piekło zbudował marksizm, takie piekło zbudował faszyzm, takie piekło zbudował feudalizm, takie piekło zbudował kolonializm, takie piekło buduje kapitalizm, takie piekło buduje masoneria, takie piekło buduje liberalizm, takie piekło budują sekty, takie piekło budują wszelkie pogańskie religie, religie niechrześcijańskie. Zawsze, ile razy człowiek oprze się tylko i wyłącznie na swojej mądrości i sprawiedliwości, tyle razy poniesie klęskę. Po raz pierwszy taką klęskę ponieśli w raju nasi prarodzice Adam i Ewa. Wydawało im się, że jeśli odrzucą Bożą mądrość <clears throat> i Bożą sprawiedliwość, a oprą się na swojej mądrości i sprawiedliwości, to zbudują niewyobrażalny raj.
A tymczasem raj zniknął im z oczu i przyszły cierpienia, przyszły choroby, przyszła śmierć, a perspektywą było potępienie wieczne. A jeszcze wcześniej od nich podobną decyzję podjęły duchy niebieskie, które także odrzuciły mądrość i sprawiedliwość Bożą i na własnej mądrości i na własnej sprawiedliwości chciały zbudować sobie raj. A zbudowały raj, który my nazywamy piekłem. Straszliwe piekło. I żyją do dzisiaj w tym piekle. Oto do czego prowadzi odrzucenie mądrości i sprawiedliwości Bożej. A my w dzisiejszym świecie ciągle słyszymy o atakach na mądrość i sprawiedliwość Bożą. <clears throat> Ciągle tu i ówdzie próbuje się odrzucić i podeptać Boże prawa, Bożą mądrość, Bożą sprawiedliwość, a zastąpić to wszystko prawami tylko ludzkimi. Ostatnio uczyniła to Unia Europejska, gdy w swojej konstytucji wyparła się Boga i Jego praw. I dzisiaj ta Unia nakazuje nam legalizację związków homoseksualnych, nakazuje nam legalizację aborcji, eutanazji, pornografii, prostytucji, rozwodów itd., itd. Oto do czego prowadzi mądrość i sprawiedliwość ludzka oderwana od mądrości i sprawiedliwości Bożej. I tak się dzieje zawsze i wszędzie, gdzie człowiek podepcze mądrość i sprawiedliwość Bożą, a oprze się jedynie na mądrości i sprawiedliwości ludzkiej. Tak się dzieje w życiu zbiorowym, ale tak się dzieje też w życiu indywidualnym, osobistym. <coughs> Mamy później niezliczone mafie, gangi, afery, nie do zliczenia. Później powołujemy w parlamencie różne komisje, żeby te problemy rozwiązywały. I nic w zasadzie nie rozwiązują, bo jedna mądrość drugą mądrością chce sobie rozwiązać problem. Nie rozwiąże. Jeżeli się nie oprzemy na mądrości i sprawiedliwości Bożej, to nawet osądzić nie będziemy w stanie drugiego człowieka. Jak osądziliśmy zbrodniarzy hitlerowskich? Osądziliśmy. Ale kiedy przyszło osądzić zbrodniarzy, którzy zabijali dzieci nienarodzone, nikt nie potrafi osądzić. Bo jak osądzić? To tam była mądrość ludzka i tu druga mądrość ludzka. Dwie mądrości się spotkały, dwie głupoty się spotkały ze sobą. I nie ma możliwości, żeby one się osądziły. Kruk krukowi oka nie wydziobie. Takie jest powiedzenie. Jak można sądzić? Nie osądzimy. Trzeba odwołać się do mądrości Bożej. A Pan Bóg powiedział, nie zabijaj. Zabiłeś, jesteś zbrodniarzem. Zasługujesz na karę, bo dopuściłeś się przestępstwa. A mądrość ludzka mówi, a to zależy, a kiedy, a nienarodzone to można jeszcze w tym miesiącu, a w tym to można. Taka jest mądrość ludzka, moi drodzy. I tak w każdej dziedzinie, to tylko przykład podaję, ale tak jest w każdej dziedzinie. Mądrość ludzka w Piśmie Świętym jest nazwana głupotą.
I tak należy ją nazywać. Dlatego święci gardzili mądrością ludzką. Dlatego człowiek, który skosztował mądrości Bożej, nie chce więcej słyszeć o mądrości ludzkiej. Gardzi mądrością ludzką. I nawet kiedy czyta książki, to odrzuca te książki z tą pseudomądrością ludzką, a wybiera książki z mądrością Bożą. Mądrość Boża jest wieczna, niezmienna, zawsze taka sama. I to, co Bóg powiedział na początku świata, powie na końcu świata. Ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie Bożym. Tak mówi Jezus. Aż się wszystko wypełni. U Boga nie ma tak, że się wszystko zmienia, zależy od klimatu, od środowiska, od człowieka, Nie. U Boga jest zawsze tak samo, bo mądrość jest jedna. Jedna, jedyna i wieczna. A inne są tylko cieniem tej mądrości albo zaprzeczeniem tej mądrości. I wtedy, jeżeli są zaprzeczeniem, to są głupotą. I człowiek niestety od samego początku szedł za tą głupotą. Adam, Ewa, czy to była mądrość? Kiedy odrzucili prawo Boże, to co Bóg powiedział, to była mądrość? Iść po swojemu, żyć po swojemu, nie tak jak Bóg chce? Wiedzieli, że jeśli to zrobią, to umrą, a jednak zrobili. To jest mądrość ludzka. Nie rób tego, a jednak człowiek zrobi. I mało tego, że zrobi, jego następny popatrzy na niego i to samo zrobi. Następny jeszcze dwa razy więcej zrobi. Adam, Ewa zgrzeszyli. Dzieci, wiedząc o tym, już powinny być roztropniejsze, mądrzejsze. Jeszcze głupsze były, brat brata zabił. Jeszcze większą głupotę popełnili. I tak było później coraz bardziej, coraz bardziej. I dzisiaj, moi drodzy, i wielu dzisiaj postępuje podobnie. Mądrość i sprawiedliwość ludzka nie ma nic wspólnego z mądrością i sprawiedliwością boską. Dlatego błogosławieni są ci, którzy łakną i pragną tylko i wyłącznie tej Bożej mądrości i sprawiedliwości. Albowiem oni naprawdę będą nasyceni. Będą nasyceni. I my sami także powinniśmy łaknąć i pragnąć tej Bożej mądrości i sprawiedliwości. I powinniśmy nie tylko łaknąć i pragnąć, ale na tej Bożej mądrości i sprawiedliwości budować całe swoje życie. W każdym szczególe. Popatrzmy, jak budujemy dom, to ten, kto buduje ten dom, to on przestrzega zasad budowy w każdym detalu. Nie mówi tak, a jedną cegłę to bez zaprawy włożę, a następną też bez zaprawy. I tak połowa cegieł bez zaprawy. Albo zamiast w zaprawie ma być wapno i piasek i cement, to on samego piasku tylko wodą rozmoczył i włożył. Przyszło słońce, piasek wysechł, wysypał się, ściana się przewróciła. Nie, tego się nie robi. I tak samo jest z budowaniem swojego życia. Poznałem mądrość Bożą, na tej mądrości buduję całe swoje życie.
W każdym detalu, w każdym szczególe. Nie ma jakiegoś miejsca w życiu człowieka, gdzie tam nie jest, mądrość Boża ma nie dotrzeć. Nie. Musi dotrzeć, bo inaczej ten gmach się rozsypie, zawali. I tak mam budować swoje małżeństwo, swoją rodzinę, tak mam budować wspólnotę, w której mieszkam, gminę, powiat, województwo, całą swoją ojczyznę i cały świat. Idąc jeszcze dalej. Tak postępując, będziemy podobni do Boga. Dlaczego w niebie jest tak cudownie? Bo tam jest tylko i wyłącznie mądrość Boża. Mądrość i sprawiedliwość Boża. I nie ma innej mądrości i sprawiedliwości, tylko Boża. A dlaczego w piekle jest tak strasznie? Bo w piekle nie ma mądrości i sprawiedliwości Bożej, bo ona została stamtąd wyrzucona. I dlatego jest tak źle, nie do zniesienia. I na ziemi, o ile jest, jeżeli jest jeszcze ta mądrość i sprawiedliwość Boża, to jest jeszcze do wytrzymania. A jeżeli już tylko zostaje sama mądrość i sprawiedliwość ludzka, no to staje się tragedia. Niemcy wymyśliły sobie za swoje zasady. Tylko naród niemiecki jest jedyną rasą, która ma prawo istnieć. Innych trzeba spalić w obozach koncentracyjnych, w krematoriach. No, mądrość. Niemcy to poparły, Hitlera wybrali, chociaż wiedzieli, jakie miał poglądy, wybrali go, poparli w demokratycznych wyborach. Hitler, żeby Pan Bóg mu nie przerwał, to by cały świat chyba wymordował. I zostałoby garstka Niemców, czystych Aryjczyków. A inni? Jedni na stos, na spalenie. Oto jest mądrość ludzka. Hitler tak zrobił, potem Stalin wymyślił sobie inną mądrość. Tylko dziady mają być na świecie, nikt więcej, żadnej własności prywatnej, wszystko wspólne. No i było wszystko wspólne. I wszystko było rozkradzione, wszystko było zniszczone, zdewastowane. Kiedyś tak wybrałem się na przechadzkę, na rower i jadę sobie przez wioski, patrzę, PGR. No, myślę sobie, tam chyba nikogo nie ma. Ale na bramie wjazdowej pisze teren strzeżony. Tylko patrzę, ten teren pokrzywami zarośnięty. Mówię, pokrzyw tutaj ktoś strzeże i myślę sobie, co tu będę patrzył, droga otwarta, wjadę. Wjechałem, oglądam te budynki, których w życiu nie widziałem na oczy. I myślę sobie, ruina, ale ruina, podwójna ruina, bo one były budowane tak jak ruina, bo one się po prostu były tak zbudowane po dziadowsku. One się rozwalają wszystkie, nadają się tylko do rozbiórki. Mądrość ludzka, co zbudowała? A to samo się dzieje z ludźmi, którzy na tej mądrości swoje życie oparli. Dlatego, moi drodzy, szukajmy, tęsknijmy za mądrością, sprawiedliwością Bożą, albowiem będziemy tą mądrością w przyszłości nasyceni, bo na tym świecie się nie nasycimy, bo ten świat nie da nam tej mądrości zakosztować w pełni, ale Pan Bóg w przyszłym życiu da nam zakosztować w pełni. Amen.